Wasze komentarze na moim kanale skłoniły mnie do zrobienia audycji, przypomnienia, w jakie nieruchomości warto inwestować, jak warto inwestować, a czego unikać, bo widzę, że jest tutaj pełno wypowiedzi absolutnie światło ćmiących i ten kaganek oświaty, który staram się nieść, czasami gdzieś zaginął chyba. A dlaczego? Bo na przykład ktoś usiłuje dowodzić, że 4 lokaty po 50 zł, na której każdej zarabiasz 10%, jest gorsze niż jedna lokata na 200 zł, na której zarabiasz 5%, przepraszam, bo 500 to byłoby szczęściem. Ale w ogóle jakie mieszkania kupować? Duże, małe, jak dzielić, w jakich miejscowościach? A może wcale mieszkania nie są najlepszą inwestycją? I o tym opowiem w tej audycji. Jeżeli Was interesuje rynek nieruchomości, inwestowanie, kruczki prawne, no to oczywiście zachęcam, subskrybujcie mój kanał, oglądajcie stare audycje, a także piszcie w komentarzach, co Was naprawdę interesuje, bo uważam, że najlepsze audycje są właśnie robione pod Wasze komentarze. No to wróćmy do tego inwestowania w nieruchomości i pierwsze przysłowie, które przypomnę, to jest każdy kij ma dwa końce. To znaczy, że każda inwestycja też ma swoje wady i zalety, ale jest też przysłowie, które mówi: nie wkładaj wszystkich jajek do jednego koszyka i warto to przysłowie sobie zapamiętać, bo można je zastąpić również pojęciem dywersyfikacja. W ogóle jeżeli chodzi o inwestowanie, no to też nie wiem, czy wszystkie pieniądze warto wkładać tylko w nieruchomości. Pewnie są też inne rzeczy, w które warto inwestować, ale my się skupimy tylko na rynku nieruchomości. No to zacznijmy. I po pierwsze, pamiętaj, że wadą nieruchomości jest to, że są trudno zbywalne i niepodzielne. Dlatego, jeżeli masz wystarczająco dużo pieniędzy na inwestycje, że możesz sobie pozwolić na zakup jakiejś większej nieruchomości lub kilku mniejszych, to najczęściej dobrym wyborem będzie to, aby wybrać kilka mniejszych. Dlaczego? No, załóżmy taki przypadek, że masz 100 jednostek i kupujesz nieruchomość za 100 jednostek albo kupujesz 5 nieruchomości za 20 jednostek i za jakiś czas w przyszłości, której nie przewidywałeś, zaszło jakieś zdarzenie, które powoduje, że chcesz wycofać 19 jednostek ci jest potrzebnych. Jak masz 5 nieruchomości, to sprzedajesz tylko tę jedną.
I masz te swoje 19 jednostek upragnione, a z tą jedną no, zrobisz co zechcesz. Jak masz nieruchomość wartą 100 jednostek, no to musisz sprzedać tę nieruchomość. Te 19 przeznaczyć na inny cel. Z tymi 81 jednostkami zastanawiać się, co zrobić, a w dodatku jeszcze zasada jest też taka, że przynajmniej w większości przypadków te nieruchomości tańsze łatwiej i szybciej znajdują nabywców niż te droższe. To oczywiście nie dotyczy wszystkich nieruchomości, bo mamy też odcinek o nieruchomościach, których nie należy kupować, nawet jeśli są tanie. Link na dole zamieszczam. Zobacz sobie ten film, bo jest bardzo pouczający, jak sądzę. Jednym słowem, warto przyjąć zasadę, że jeżeli masz odpowiednio dużo pieniędzy, to dywersyfikuj swoje inwestycje w nieruchomości. Teraz też musisz pamiętać, że są różne rynki nieruchomości. To, że jest jakiś rynek w Polsce, to nie znaczy, że w każdym mieście jest taki sam rynek. I jedne lokalizacje drożeją szybciej, drugie są na stałym poziomie, inne spadają. A musisz też pamiętać, że droga na szczyt kiedyś się kończy, a po osiągnięciu szczytu zawsze trzeba zejść. I teraz proste przykłady. No, jest taka miejscowość jak Starachowice. Ja osobiście jej nie znam, nigdy tam nie prowadziłem interesów w nieruchomościach, ale czego się dowiedziałem ostatnio? W tych Starachowicach, które liczą około 50 tysięcy ludzi, zwolniono z pracy ponad 1000 osób, co stanowi 2% populacji, ale uwzględniając tych, którzy są zatrudnieni, to już będzie pewnie jakieś 5%. I teraz trzeba pamiętać, tam są jakieś zakłady, które są dominujące, nazwijmy takie kluczowe. Jedno stanowisko pracy w takim kluczowym dziale produkcji, usług, przemysłu, no, gospodarki generuje co najmniej jedno, a czasami więcej stanowisk pracy w innych dziedzinach. Dlaczego? Czy to jest nieprawda? A ja jak najbardziej. Wyobraź sobie hutę, w Starachowicach nie ma huty, ale wyobraź sobie hutę hutnika. Hutnik ma żonę, hutnik ma jedno dziecko lub dwoje. Do ich obsługi potrzebni są sprzedawcy w sklepach, sprzedawcy na stacjach benzynowych, mechanicy samochodowi, nauczyciele, przedszkolanki, lekarze i tak dalej, i tak dalej. A ci wszyscy lekarze, nauczyciele znowu mają swoje rodziny, znowu mają dzieci i to się po prostu rozmnaża. 5% utraty miejsc zatrudnienia w takich bazowych zakładach dla danej miejscowości To jest ponad 10% utraty zatrudnienia w ogóle w danych miejscowościach i to jeżeli trwa długo, czego Starachowicom nie życzę, bo życzę im, żeby tam ludzie natychmiast powrócili do pracy i te zakłady znowu zaczęły zatrudniać, ale jeżeli to trwa długo, to ludzie szukają pracy gdzie indziej, a potem szukają miejsca zamieszkania gdzie indziej, bo po co mają jeździć codziennie kilometrami do pracy i taka miejscowość zaczyna się wyludniać, co oczywiście wpływa na rynek nieruchomości. Mówisz nieprawda? Przypomnij sobie na przykład Łódź, która nagle kiedyś wzrosła, ale potem nagle upadła, bo kluczowy tam przemysł związany z włókiennictwem po przemianie ustrojowej w Polsce upadł. Został wygaszony, czy też mocno ograniczony i trwała ogromna fala emigracji z Łodzi. Najpierw zatrudniania się w Warszawie, potem przenoszenia się do Warszawy, do innych miast, skutkiem czego tam nagle zaczęli dominować ludzie starsi, żyjąc z emerytur, no bo im jest wszystko jedno, już nie pracują. Ostatnio to miasto zaczyna zyskiwać. Ale to jest przykład dużego miasta, które traci. Pokazałem małe miasto, może stracą, zobaczymy. Pokazałem tą Łódź, duże miasto, które straciło. Jakie zatem miasto wybrać? I teraz uwaga, mamy na przykład też Sopot. Co jest w Sopocie? W Sopot malutkie miasto, straszliwy wzrost cen nieruchomości. Dlaczego? Bo jest modny. Ale musisz pamiętać o ograniczeniach Sopotu, które też przyczyniają się do windowania ceny, dopóki wszyscy chcą mieszkać w Sopocie i wszyscy chcą mieszkać nad polskim morzem. No ja akurat fanem morza nie jestem, ale ja nie decyduję o rynku nieruchomości. Sopot ma ograniczenia. Z jednego boku Gdańsk, z drugiego Gdynię, z przodu woda, z tyłu wzgórza i w zasadzie po co tam mieszkać dalej, bo to już nie będzie Sopot. No i to jest ograniczenie Sopotu. Czy ten rynek już osiągnął szczyt? Nie wiem, ale to też wymaga zastanowienia. Ale małe miejscowości też potrafią odżyć. Weźmy taki Supraśl. Niektórzy z Was nawet nie wiedzą, gdzie to jest, ale ta miejscowość kiedyś rozwinęła się dzięki tkactwu, tkaczom. Nawet tak się rozwinęła, że oprócz cerkwi to trzeba było zrobić kościół katolicki i kościół ewangelicki. Dziś ten kościół ewangelicki nie ma tam racji bytu, nie ma tkaczy, ale ta miejscowość i ci mieszkańcy byli na tyle sprytni, że wykryli, ojej, ale my mieszkamy koło Puszczy Knyszyńskiej i w ogóle tutaj jest jakaś woda i zróbmy z tego miejscowość turystyczną lub wręcz uzdrowisko i zadbajmy o wygląd tej miejscowości i nagle się okazuje, że tam zaczyna być jakiś sukces turystyczny i jest praca w tym Supraślu. Więc to dowodzi, że jeżeli inwestujesz w jakimś miejscu, to zastanów się, czy ta miejscowość ma jakieś perspektywy.
Dodam też od razu, że Łódź akurat jest wielkim miastem, które poszło w dół, ale generalnie rzecz biorąc, to ryzyko upadku jakiejś branży w tak dużym mieście jak na przykład Warszawa i takim zróżnicowanym jest na pewno mniejsze niż w takim mieście jak Starachowice, gdzie to ryzyko związane z jednym, dwoma czy trzema zakładami kluczowymi dla danego miejsca i ich rozwojem, gospodarką jest spore. Niemniej jednak nadal warto się patrzeć na to, która nieruchomość jest w trendzie wzrostowym, która raczej takich perspektyw nie ma i nadal warto, uważam, dzielić te inwestycje na kilka, zamiast, jeżeli masz odpowiednio wiele pieniędzy, wsadzać wszystko w jedną nieruchomość. Dodatkowo też powiem o czymś, co się nazywa owczym pędem, a w psychologii społecznej nazywa się społecznym dowodem słuszności. To jest coś, co wykorzystują wszyscy handlowcy, przynajmniej ci, którzy są nauczeni, a to jest też coś, na czym przegrywa tłum. Nie można inwestować w tłumie. Jeżeli ci wszyscy mówią, inwestuj na giełdzie, już nawet taksówkarz o tym mówi, to zacznij sprzedawać te akcje czym prędzej. Jeżeli nie tak dawno wielu osób uznało, że wspaniałą ochroną kapitału jest kupienie mieszkania i nie wynajęcie tego mieszkania, no bo wiadomo, wynajem to kłopot, ustawa o ochronie lokatorów, powiedzmy w cudzysłowie, gnębi, ale w każdym razie nie daje równych praw wynajmującym i najemcom, jest niedobra dla wynajmujących i oni sobie myśleli tak, kupię mieszkanie, będę trzymał i nie stracę, bo tam lokaty w banku są fatalne. Czy to jest prawda? Pokazywaliśmy w poprzednich audycjach o rynku, że nie jest prawdą, że nieruchomości mają jeden kierunek, że drożeją. W dodatku, jeżeli wszyscy nagle postanowili na tym owczym pędzie kupić mieszkanie, nic z nim nie robić, tylko je trzymać, to z dużym prawdopodobieństwem, może nie graniczącym z pewnością, ale z bardzo dużym prawdopodobieństwem zakładam, że kierując się tym owczym pędem, za jakiś czas oni wszyscy w tym samym terminie te mieszkania mogą rzucić na rynek wtórny, bo im się to znudzi. No to oczywiście spowodują spadek wartości czy też rentowności swojej inwestycji, to jest pewne.
Tym bardziej, że nawet dane z GUS-u, które kiedyś prezentowałem, ale tutaj w skrócie tylko pokażę, na tym wykresie, gdzie masz skalę wzrostu, indeks wzrostu cen na rynku pierwotnym i na rynku wtórnym, to widać wyraźnie, że rynek wtórny gwałtowniej rósł ostatnio niż rynek pierwotny, ale też na przykład miał taką półeczkę covidową, czyli w okresie covidu się załamał, czego w ogóle nie widać na rynku pierwotnym i też bardziej spadał przed rokiem 2015, mocniej taniał niż rynek pierwotny, co wskazuje na to, że gracze na rynku wtórnym są bardziej nerwowi i mocniej reagują. Wobec tego takie wspólne wyrzucenie oferty na rynek przez wszystkich tych, którzy trzymają te pustostany, może być też związane z ich nerwowością i powodować po prostu spadki cen na rynku wtórnym. Dodam też, że jeżeli inwestujesz w nieruchomości, w mieszkania, no to oprócz zmiany ceny, jak gdyby starania się zachowania kapitału, które, jak już pokazałem, może się wcale nie udawać, zwłaszcza jeżeli uwzględnimy inflację, to też wartość dodaną stanowi jednak wynajem i dopiero połączenie jak gdyby tej inwestycji w nieruchomość plus jej wynajmowanie stanowi o tym, że ona może być w miarę opłacalna. Natomiast zastanów się, jeżeli kupiłeś takie mieszkanie i ono stoi puste, to tak, kupiłeś coś, co niszczeje, coś, co się starzeje moralnie i fizycznie, bo to, że to na przykład był nowy dom deweloperski, to już za 10 czy 15 lat na pewno nie będzie w kategorii nowy. Dodatkowo jeszcze trzeba wydawać co miesiąc pieniądze na czynsz do zarządcy tego budynku, na to ogólne utrzymanie i to wcale nie jest mała kwota, jeżeli ją się policzy w stosunku rocznym, czy też iluś lat. A dodatkowo jeszcze czwarta rzecz, to obok deweloper może wybudować kolejne, kolejne, kolejne takie osiedle, czyli ta twoja nieruchomość jest duplikowana i tak naprawdę ceny też dyktują ci, co są w sąsiedztwie, a oni nie dbają o ten twój interes. Na pewno będą dbali o interes swój. Dla odmiany są też nieruchomości, które nie podlegają tym prawom, czyli niezbyt się starzeją, albo raczej się nie starzeją, nie zniszczą się. Nie trzeba wydawać ogromnych pieniędzy na ich utrzymanie, oprócz jakiegoś tam podatku rocznego, to do tej pory tak jest na razie, niskiego, niziutkiego zresztą. I też na pewno tego dobra nie produkują. A co to jest? No to jest po prostu ziemia, grunt, działka. Grunt to złotówka.
I żeby było śmieszniej, te grunty i inwestycje w działki mają jeszcze dwie ciekawe cechy. Pierwsza to jest taka, że właściciele gruntów bardzo są oporni na zmiany rynku. Wszelkie badania wskazują, że o ile wahają się ceny mieszkań, to ceny gruntów mają raczej stałą tendencję wzrostową, no też oczywiście z jakimiś ząbkami, ale po prostu właściciele gruntów nie podlegają często tej presji, że ja go muszę sprzedać dzisiaj. Oni mają czas. Aha, dziś jest tanio, zaczęło tanieć, to ja sobie poczekam. Sprzedam za jakiś czas, co powoduje, że ceny tych gruntów są dość stabilne, o czym zresztą link do specjalnej audycji na ten temat, no bo nie chcę jej tutaj powtarzać. I jest też jeszcze druga cecha gruntów, inwestowania w grunty. Te inwestycje wymagają tak naprawdę większej wiedzy, większej znajomości rynku. Jeżeli nie znasz się na obrocie nieruchomościami dokładnie, na budownictwie, na prawie budowlanym i wszystkich tych zawiłościach, to raczej powinieneś dość ostrożnie inwestować w grunty, dlatego że można się naciąć. Ja mam od Was wiele pytań, co zrobić, bo kiedyś kupiłem źle grunt z takiego i takiego powodu, co wskazuje, kiedyś ktoś myślał, że jest inwestorem, że się zna, ale kupił coś, czego nie powinien kupować albo powinien kupić za inną cenę, bo nie potrafił ocenić tego gruntu. Ale jeżeli się znasz na gruntach, no to wiesz, co zrobić i tak naprawdę nie masz takiej konkurencji i tego owczego pędu, jaki istnieje na rynku mieszkań. Dodam też, że tutaj skupiłem się na gruntach i na rynku nieruchomości mieszkalnych, ale przecież równie dobre do inwestowania są lokale użytkowe, garaże, hale magazynowe, różne rzeczy. No oczywiście hala magazynowa to jest znacznie więcej pieniędzy potrzeba niż na kupno jednego mieszkania, inne pieniądze, ale powiem, że takie inwestycje też bywają opłacalne, tylko trzeba je dobrze przemyśleć. No na przykład jeżeli kusi Ciebie, żeby kupić lokal użytkowy na nowym osiedlu, to zastanów się, czy jego położenie jest dobre, czy nie jest to jakiś lokal w jakimś pasażu albo w jakimś zakątku ulicy, gdzie owszem, będziesz znajdować najemców, którzy się będą po 2-3 miesiącach wyprowadzali i potem będzie znowu pół roku przerwy, bo nikt nie chce wynająć, bo ten lokal będzie miał łatkę lokalu, w którym biznes nie idzie, bo jest źle położony. Tu na lokalach użytkowych naprawdę można zarobić, ale też trzeba się na tym rynku znać lepiej niż na mieszkaniach. Reasumując, Inwestycje w nieruchomości mogą być dobre. Zależy oczywiście mnóstwo od lokalizacji, którą wybierzesz i to trzeba sobie przeanalizować, czy to miasto, czy nawet dzielnica w mieście rośnie, czy spada, czy ma jakieś perspektywy, ocenić, na jak długo chcesz inwestować. Warto takie inwestycje podzielić na kilka mniejszych, niż wsadzić wszystkie pieniądze w jedno mieszkanie. Warto, żeby ta nieruchomość mogła sama zarabiać, bo to daje dodatkowy dochód. Bazowanie na samym wzroście wartości nieruchomości, takie bierne czekanie nie jest najlepszym pomysłem inwestowania w nieruchomości i niekoniecznie tylko w mieszkania, bo są naprawdę nieruchomości, które nawet na samym wzroście wartości dają lepszy zwrot. A przy okazji, tak, to od razu powiem, że mało osób zdaje sobie sprawę, że można również mieć działkę i zarabiać na jej wynajmie lub na dzierżawie. Link do audycji na ten temat też zamieszczam w opisie. Jeżeli interesują Ciebie nieruchomości, to koniecznie subskrybuj nasz kanał, pisz nam w komentarzach, o czym chcesz usłyszeć. Jeżeli chcesz wiedzy specjalistycznej, no to zapraszam na szkolenia symen24.pl albo zostania naszym wspierającym, gdzie dostaniesz więcej filmów, a nawet w ramach tego wspierania możemy umówić się na indywidualne spotkanie online. Cześć, trzymaj się.